Nazywam się Dunecki Michał, mam przyjemność reprezentować polską firmę Hewalex, producenta kolektorów słonecznych płaskich i próżniowych oraz pomp ciepła. Dysponujemy ponad 20-letnim doświadczeniem z zakresu tych urządzeń. Chciałem Państwu przybliżyć sposób zastosowania naszych urządzeń na gospodarstwach i domach jednorodzinnych. Podstawowym naszym produktem są kolektory słoneczne płaskie, które w naszych warunkach atmosferycznych, w naszym klimacie stosujemy przede wszystkim do przygotowywania ciepłej wody użytkowej w połączeniu z kotłowniami stałopalnymi typu węgiel, ekogroszek, pelet. W przypadku układów, gdzie klient życzyłby sobie układów ze wspomaganiem centralnego ogrzewania i dysponuje kotłowniami automatycznymi typu gaz, olej czy pompy ciepła, preferujemy instalacje w oparciu o kolektory próżniowe. Wykazują one dużo większą izolację termiczną, co powoduje, że zimą ich uzysk jest dużo większy w stosunku do kolektora płaskiego. Dla użytkowników, którzy mają posadowione domy w sposób nieodpowiedni, czyli nie mają orientacji dachu południowej, bądź nie godzą się na montaż instalacji solarnej na gruncie bądź ścianie budynków, polecamy urządzenia typu powietrzne pompy ciepła, które również służą do przygotowywania ciepłej wody użytkowej. Są dużo bardziej komfortowe w samym użytkowaniu niż kolektory słoneczne, gdyż nie wymagają bezpośredniego dostępu promieni słonecznych, a jedynie ciepłego powietrza. Urządzenie to montujemy w kotłowni, w pobliżu pieca, gdzie dokładamy jako urządzenia dodatkowe na górę, zakładamy rury wentylacyjne, które doprowadzają powietrze ciepłe oraz odprowadzają powietrze zimne. Cały proces wytwarzania ciepła dzieje się w tym urządzeniu. Pojemność tego urządzenia to jest 300 litrów i możemy to urządzenie stosować w każdym budynku, bez względu na to, czy mamy kotłownię węglową, olejową, gazową, bez względu na to, czy dom się na przykład znajduje w środku lasu, gdzie nie ma dostępu promieni słonecznych. Urządzenie za pomocą wentylatora, który jest w środku, zasysa powietrze ciepłe, gdzie następuje proces sprężania gazów chłodniczych i wytwarzania ciepła i przekazania jego do zbiornika poprzez zamontowaną w nim wężownicę skraplacza. Następnie ciepłą wodę możemy użytkować tak, jak w każdy inny sposób ze zwykłego zbiornika. Koszt miesięczny używania takiego urządzenia o pojemności 300 litrów to jest poziom około 60 zł, czyli możemy zauważyć, że jest bardzo duża oszczędność w stosunku na przykład do instalacji gazowych czy olejowych. Oczywiście instalacje solarne są jeszcze tańsze w używaniu, ale tak jak mówiłem, posiadają swoje ograniczenia. Przede wszystkim dostęp promieni słonecznych, kierunek, kąt instalacji. Dziękuję.